Szanowni Państwo, w tych trudnych czasach nauczanie za pośrednictwem internetu to nie lada wyzwanie, zarówno dla Państwa jako nauczycieli, jak i dla edukatorów innych szczebli. Po pierwsze, chcemy zainteresować, po drugie zaintrygować, ale przede wszystkim nie zanudzić, bo to jest to, co dzisiaj jest największą chyba zmorą młodego pokolenia. Chcieliśmy się z Państwem podzielić naszymi doświadczeniami i naszymi przemyśleniami odnośnie konstruowania lekcji internetowych w taki sposób, żeby wiedza, zwłaszcza wiedza historyczna, dotarła do każdej grupy wiekowej.
Proponuję Państwu produkt, który składa się z czterech elementów. Pierwszym będą wykłady, na drugim miejscu mówimy o grze, na trzecim poziomie będzie kwestia kart pracy, które będzie mógł uczeń, także Państwo wypełniać, a na końcu będzie quiz, który sprawdzi, czy nasza młodzież jakąś wiedzę wyniosła z zajęć. Możemy mieć zajęcia prowadzone w tą grę w sposób tradycyjny w szkole, a także w tym czasie nauczania zdalnego możemy karty pracy, wykłady czy zdjęcia obecne wykorzystywać do uatrakcyjnienia naszych zajęć poświęconych Bitwie Warszawskiej, wojnie roku dwudziestego.
Szanowni Państwo, jedną ze składowych naszych lekcji o wojnie tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, którą Państwu proponujemy do realizacji z młodzieżą, jest udział w grze Bitwa Warszawska, gra wojenna dla dwóch graczy, wydana przez Instytut Pamięci Narodowej w dwa tysiące dwudziestym roku. W pakiecie, który Państwo otrzymacie, znajdą się dwie takie gry, które można zrealizować grając grupowo, oczywiście w klasie, lub realizując tą grę w innym systemie nie tylko zajęć klasowych, ale także jako zajęcia dodatkowe na kółkach zainteresowań, czy także w czasie zgrupowań klas mundurowych, gdzie jedno z zadań może być właśnie przeprowadzenie takiej rozgrywki, co w znakomity sposób może przede wszystkim poszerzyć wiedzę graczy na temat Bitwy Warszawskiej, ugruntować tą wiedzę, a także doświadczyć tej w bardzo oczywiście kontrolowany sposób strategii, jaką, jaką posługiwano się w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym i spojrzenie na konflikt nie tylko z perspektywy działań taktycznych, ale właśnie także strategicznych. Gra jest bardzo prosta. Rozgrywka jedna zajmuje do kilkunastu minut, więc znakomicie nadaje się do rozgrywania w czasie lekcji czy zajęć dodatkowych.
Wartość obudowa merytoryczna, a także cała instrukcja w języku nie tylko polskim, ale także angielskim powoduje, że jest to także bardzo dobry produkt do rozgrywek w czasie wymian. Więc tutaj śledząc rynek gier wydawniczych można śmiało powiedzieć, że na szybkie i łatwe poznanie bitwy, historii Bitwy Warszawskiej, zaznajomienie się z polem walki, geografią pola walki, do gry jest dołączona mapa, po której się poruszamy, zaznajomienie się z jednostkami, które wchodziły w skład Bitwy Warszawskiej, nie tylko po stronie polskiej, ale także po stronie bolszewickiej. Myślę, że ta gra w bardzo przyjemny sposób to, tą wiedzę ugruntuje.
Część wykładowa wydaje się z jednej strony najprostsza do zrealizowania, ale też jest najbardziej wymagająca, ponieważ żeby zainteresować odbiorcę, trzeba włączyć wiele aspektów, wiele elementów, które sprawią, że ta wypowiedź nie będzie tylko przysłowiową mówiącą głową. My przygotowując zajęcia skupiliśmy się na kilku elementach, które są bardzo istotne dla nas jako twórców historycznych i edukatorów. Po pierwsze, wykorzystaliśmy repliki umundurowania, w tym bardzo wierne repliki choćby munduru oficera radiowywiadu bądź samego generała Tadeusza Rozwadowskiego. To ma oddziaływać na wyobraźnię. Pamiętajmy, że wszelkie ilustracje, które z tamtej epoki pochodzą, najczęściej są czarno-białe. Dzisiaj obraz kolorowy ma zupełnie inną moc i inną siłę rażenia, mówiąc żargonem wojskowym. Oczywiście nie zabrakło prezentacji multimedialnej. To coś, co jest chyba jedynym i stuprocentowym pewnikiem przy lekcjach, przy lekcjach internetowych. Obrazki, zdjęcia, animacje to to, co oddziałuje na wyobraźnię młodego pokolenia. My zrobiliśmy krok dalej. Przygotowując się do tych zajęć, wybraliśmy się do Torunia i tam, korzystając z repliki czołgu Renault F T, pokazaliśmy, jak ta maszyna, którą staramy się ożywić w trakcie tego, tego wykładu czy, czy tej lekcji, jak ona naprawdę funkcjonowała, jak pracowała. Zaglądamy dosłownie do środka. Elementy filmowe to także coś, co wydaje nam się jest warte uwagi, konstruując takie zajęcia. Jeśli chodzi o samą strefę treściową tego wykładu, to oczywiście chronologia. Musimy pamiętać, że nasz odbiorca najprawdopodobniej nie ma żadnego pojęcia na temat wydarzeń, o których mówimy, więc musimy przedstawić zarówno genezę, jak i przebieg, jak i skutki tego wydarzenia. Ale nie może się to ograniczać wyłącznie do wypunktowania konkretnych faktów, bo to jest troszeczkę za mało. Trzeba poruszyć, zwłaszcza mówiąc do klas mundurowych, naszym zdaniem takie aspekty jak taktyka, jak broń i barwa, jak pewien etos bardzo ważny dla klas mundurowych. Pamiętajmy, że młodzi ludzie słuchają nas po to, żeby stworzyć w sobie pewnego ducha bojowego. Na szczęście nie muszą go wykuwać w ogniu walki, ale prawda jest taka, że bez tego ducha bojowego ciężko im będzie kontynuować karierę w jakichkolwiek służbach. Dlatego skupiamy się również na tym, skupiamy się z jednej strony na bohaterze zbiorowym, jakim jest Wojsko Polskie, ale także skupiamy się na bohaterach indywidualnych, zarówno tych pierwszoliniowych, naczelnik Piłsudski, generał Rozwadowski, generał Sikorski czy generał Haller, postaci powszechnie znane, przynajmniej tak nam się wydaje. Z drugiej strony także ci, którzy byli w drugiej, w trzeciej linii, albo bardzo często dziś pomijani z imienia i nazwiska, byli siłą sprawczą tych zdarzeń. Jeśli chodzi o etos, nie zapomnieliśmy o księdzu Skorupce, nie zapomnieliśmy także o członkiniach Ochotniczej Legii Kobiet jako tego wariantu, który był typowo polskim rozwiązaniem w okresie walk o niepodległość. Część wykładowa kończy się pewnym podsumowaniem w formie dyskusji. Na to też warto zwrócić uwagę, bo to inicjuje rozmowę również między naszymi słuchaczami. To nie jest relacja jeden na jeden, to jest relacja między nami, edukatorami, a pewną zbiorowością. Jeżeli zaszczepimy w nich chęć do rozmowy, do dyskusji, to już będziemy mogli uznać, że odnieśliśmy sukces. Marek Idaszek, koordynator dydaktyczny naszego projektu. Marku, nauczanie zdalne, e-learning, jakie są korzyści tej formy dzisiaj, w tych trudnych czasach?
Sposób nauczania na odległość, używając różnych technik, uatrakcyjnia te zajęcia. Można korzystać na bieżąco z materiałów źródłowych, zdjęć, filmów, różnych opracowań. Ile pomysłów w głowie jest, ile też oczywiście nasz internecik nam pozwala, pozwala korzystać z tych zasobów.
Też mamy pewne zagrożenia, które wynikają z tego e-learningu. No cóż, uczniowie są w domach, uczniowie muszą pracować, czy nauczyć się pracować sami. Nikt już nie podpowie, ale pewnie też inne zagrożenia są.
No dokładnie, takie zajęcia, gdzie nie ma przykutej uwagi naszej młodzieży, gdzie uczeń może ma słuchawkę w uchu i, i niby słucha, nic nie robi. Dlatego też karta pracy, wykonanie jakichś zadań w trakcie zajęć, które potem możemy oceniać jako nauczyciele, powoduje, że uczeń jest zachęcony do pracy i uwagi większej niż bez takich pomocy jak na przykład karta pracy czy quiz na koniec zajęć.
Ważnym odbiorcą naszego projektu są klasy mundurowe. Dla nich też ten podawany materiał jest dość specyficzny i chyba powinien być wzbogacony o takie elementy, które w normalnym, w cudzysłowie, nauczaniu są bonusem, dodatkiem, a tutaj mogą stanowić clue naszego wykładu.
Dokładnie, na przykład zajęcia poświęcone umundurowaniu, uzbrojeniu, taktyki, a także duchu naszych żołnierzy z roku dwudziestego, to jest na korzyść, na plus zajęć dla klas mundurowych, gdzie ci ludzie, ci młodzi ludzie być może za jakiś czas swoją przyszłość z wojskiem zwiążą lub innymi służbami mundurowymi, no, gdzie jednak wychowanie patriotyczne, chęć służby dla państwa jest czymś ważnym, a tu na roku dwudziestym się możemy wzorować i podejściu tych młodych ludzi do walki o naszą niepodległość i wolność.
To prawda, kładziemy duży nacisk na to, żeby to, o czym mówimy dzisiaj, miało mocne umocowanie w przeszłości, ale także dawało dużą wiedzę na przyszłość. Mamy nadzieję, że nam się to udało.